Cześć, witam Was bardzo serdecznie szesnastego grudnia dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i zaczynamy nasze poniedziałkowe zestawienie sytuacji na rynkach finansowych. No i dzisiaj standardowo zaczniemy sobie od kryptowalut, szczególnie od Bitcoina, który wybił nowe A T H na poziomie sto sześć tysięcy sześćset dolarów. Na niektórych giełdach było nawet sześćset pięćdziesiąt, więc warto od tego zacząć. Dzisiaj będzie kilka też towarów do omówienia. No i na samym końcu kolejne dwie spółki, które ja mam na oku, które w przyszłym roku będę chciał inwestować, więc one będą na samym końcu, więc kogo to nie interesuje, nie musi oglądać do końca. Więc zaczynamy sobie. Mam nadzieję, że dam radę jakoś to szybko dla Was ogarnąć, bo cały weekend jestem dosyć ro-, mocno rozchorowany i wirus mnie tutaj męczy, więc szybko chciałbym przebrnąć przez to. No ale na początku jeszcze chcę Wam przypomnieć o tym konkursie na giełdzie BingX, gdzie można zgarnąć Ledgera, tysiąc U S D T oraz dostęp do nas do Discorda. A my bez zbędnego przeciągania lecimy sobie standardowo do CoinMarketCap, gdzie w ostatnich dwudziestu czterech godzinach Bitcoin trzy przecinek trzy procent na plus, natomiast Ethereum dwa procent na plusie. Największy wzrost zaliczyło z pierwszej setki z CoinMarketCap F T M i było to prawie piętnaście procent, a największy spadek zaliczył token giełdy KuCoin, czyli K C S, nieco po-, powyżej dziesięciu procent, no ale to nie jest nic takiego nadzwyczajnego. Dzisiaj nie spoglądamy sobie do danych z Maximusa, szczególnie dlatego, że na danych on-chain nie widać nic nadzwyczajnego, e, dlatego lecimy sobie dalej. Wskaźnik strachu i chciwości aktualnie poziom osiemdziesiąty trzeci, czyli ekstremalna chciwość od dłuższego już czasu. Natomiast wskaźnik Altcoin Season Index pokazuje nam poziom sześćdziesiąty siódmy. No i mapa likwidacji, wiadomo, że przy tej podbitce, która była na Bitcoinie, to wszystkie likwidacje z góry zostało ściągnięte, no było ich dosyć sporo, no i na Binance znowu padł dosyć ciekawy rekord, o którym już sobie powiemy. No i ostatnie dwadzieścia cztery godziny w liczbach to było prawie sto tysięcy pozycji na dźwigni zlikwidowanych na łączną kwotę prawie trzysta dwadzieścia dziewięć milionów dolarów, z czego longów było nieco powyżej stu trzydziestu trzech milionów, a shortów nieco powyżej stu dziewięćdziesięciu pięciu i pół miliona dolarów. No i największe zlecenie likwidacyjne miało miejsce na Binance i był to Bitcoin do U S D T, był to dokładnie short. No i tam padła pula prawie dwadzieścia milionów dolarów, więc naprawdę sporo Więc kogoś mocno dzisiaj o poranku zabolało. No a my lecimy dalej. Warto wspomnieć, że dzisiaj Cardano ma ponad osiemnaście i pół miliona tokenów do uwolnienia, no i tak samo Arbitrum, a tu jest ponad dziewięćdziesiąt dwa i pół miliona, więc dosyć sporo. Jestem ciekawy, czy to wpłynie jakkolwiek na cenę. No mam nadzieję, że nie. No i lecimy sobie do trzech artykułów, które dzisiaj dla Was przygotowałem. Pierwszy, Michael Saylor zapowiada rekordowy zakup bitcoinów dla MicroStrategy. No to o tym już mówiono w weekend. No i on chce w końcu kupić bitcoiny powyżej stu tysięcy dolarów za bitcoina, co zbliży go tutaj do posiadania już ponad pięćdziesięciu miliardów dolarów w bitcoinie. Lećmy dalej. Kolejny artykuł. Dyrektor do spraw technicznych Ripple'a radzi unikać FOMO w obliczu oczekiwanych skoków cen R L U S D przy uruchomieniu. Tutaj oczywiście chodzi o tego stablecoina, którego chcą niedługo uruchomić. No i trzeci artykuł. Bitcoin gwałtownie wzrósł powyżej stu sześciu tysięcy dolarów w nadziei na rezerwy strategiczne, podaje Reuters. No i tutaj mowa oczywiście o tym, jak, że Donald Trump znowu zasugerował, że będzie chciał utworzyć amerykańską strategiczną rezerwę bitcoinów, podobną do rezerwy ropy naftowej, tak donosi Reuters. No i cena dynamicznie momentalnie wzrosła, więc jestem ciekawy, jak to dalej się rozwinie. Mimo tej delikatnej korekty dalej utrzymujemy się powyżej stu pięciu tysięcy dolarów. I już lecimy do naszych wykresów. Zacznijmy sobie standardowo od wykresów Bitcoina. No i widać tutaj ewidentnie, że po tym szybkim wzroście była delikatna realizacja zysków, no ale teraz dalej próbujemy rosnąć. Myślę, że dzisiaj decydujący moment to będą, będzie wystartowanie w Stanach Zjednoczonych giełd, więc ja raczej będę się wstrzymywał, chcę się trochę podkurować, no i wtedy po południu będę obserwował, co się będzie działo. Będę próbował raczej sobie rozgrywać towary, tak jak chociażby gaz ziemny, który już sobie rozgrywam, no i cierpliwie czekam. Wczoraj co prawda liczyłem, że jednak w okolicy A T H zawrócimy. Miałem odpalonego shorta wczoraj, ale bardzo bliski stop loss na sześciu procentach, więc całe szczęście wybiło mi go, więc zaoszczędziłem sporą część kapitału, bo w aktualnej sytuacji, jak tutaj przy takim mocnym wzroście, nie daj Boże, jeszcze dzisiaj pójdą jakieś dobre newsy, no to możemy spodziewać się jeszcze dużo większego wzrostu, więc ja aktualnie tylko się będę próbował przyglądać. No i lecimy dalej. Ethereum to trochę słabo wychodzi na tle Bitcoina, bo jak wczoraj Bitcoin tak mocno fajnie wzrósł, właściwie dzisiaj w nocy, No to Ethereum słabiutko, nieco powyżej tylko czterech tysięcy zaleciało. No i bardzo szybko spadliśmy z powrotem na trzy tysiące dziewięćset trzydzieści, ale to oczywiście ma dużo wspólnego z rosnącą dominacją na Bitcoinie. No teraz trochę zaczyna Ethereum nam startować, no ale chwilowo myślę, że nie ma tutaj zbyt większych nadziei na nowe A T H. Ja sam próbowałem rozgrywać Doge'a, bo liczyłem, że jeżeli Donald Trump tutaj próbuje dosyć mocno mówić na temat krypto, to liczyłem, że Elon się podepnie i spróbuje trochę Doge'a podpompować. Tak też się nie stało. Dogecoin też stoi w okolicach czterdzieści i pół centa, więc ja aktualnie krypto się tylko przyglądam, nie ma co szastać na lewo i prawo stablecoinami. A my lecimy dalej. Warto wspomnieć o A zero. A zero kiedyś było w moim portfelu, dzisiaj wzrosło o siedemnaście procent, więc dosyć pokaźny wzrost. No ja tylko wrzucam to jako taką ciekawostkę. Widać, że A zero jednak nie kosztuje zero. Aktualnie pięćdziesiąt pięć centów. No myślę, że jest tutaj jeszcze szansa na odreagowanie. Kilka wydarzeń tutaj w, właśnie A zero ma przed sobą, więc może faktycznie spróbuję jeszcze zyskać. Ja osobiście nie posiadam ani jednej sztuki, no i nie zamierzam kupować. Dla mnie ten projekt okazał się pechowy. Co prawda miałem na samym początku dosyć fajną pulę, później uśredniałem sobie przy spadkach, no i koniec końców podczas sprzedawania wyszedłem tak jeszcze na zero, za zero właściwie na minus, więc tam byłem stratny koło jeszcze dwudziestu pięciu procent i żeby wyjść na zero, to jeszcze musiałbym dokładać. Na szczęście tego nie robiłem, bo wykres później cały czas nurkował w dół, więc całe szczęście, że wychodziłem zawczasu. Nawet teraz pięćdziesiąt pięć centów by mnie za mocno nie ucieszyło. Ale lećmy sobie zobaczyć jeszcze Atoma, bo Atom przykuł tutaj dosyć mocno mój wzrok i to jego wsparcie na osiem dolarów siedemdziesiąt pięć centów. Bardzo mocno tutaj jest testowane to wsparcie, no i mam nadzieję, że nie zostanie przebite, że w końcu posłuży nam przy spadającej dominacji do jakiejś trampoliny, aby w końcu wbić się tutaj powyżej tych dziesięciu dolarów, powyżej tej żółtej strefy. No ale póki co nie ma co za mocno na to liczyć, ale jeżeli dobijemy z powrotem na osiem siedemdziesiąt pięć, to myślę, że będzie fajna tutaj opcja odpalenia jakiegoś chociaż krótkoterminowego longa.
Teraz lecimy sobie już zobaczyć towary. No i zaczynamy oczywiście od złota. Złoto, które mimo tego zeszłotygodniowego rajdu, gdzie poleciliśmy naprawdę dosyć fajnie, bo z poziomu dwa tysiące sześćset dwadzieścia pięć aż tutaj do poziomów dwa tysiące siedemset dwadzieścia pięć, czyli sto dolarów złoto zyskało w ciągu jednego tygodnia, no ale scenariusz zaczyna się powoli powtarzać. No i mamy kolejny poniedziałek, kolejny spadek. No i ostatnie poniedziałki no bywały dosyć spadkowe, no ale później przez resztę tygodnia fajnie nam cena rosła, więc ja sobie poczekam jeszcze trochę. Liczę, że może faktycznie spróbuję tutaj złoto jeszcze zjechać do okolic dwa tysiące sześćset dwadzieścia cztery. To z tego miejsca chętnie bym otworzył jakiegoś longa. Póki co nie planuję rozgrywać w tym miejscu złota. Wystarczy, że mam na spocie, mam fizyczne złoto, więc tutaj shortować do tego poziomu nie chcę, no bo możemy faktycznie już pomału teraz startować, tutaj wbijać z powrotem do czerwonej strefy, no ale warto o tym wspomnieć, że jednak poniedziałki, początki tygodnia lubią być tutaj raczej w dołkach, no a później rośniemy. Mam nadzieję, że urośniemy teraz po raz kolejny, no bo jest tutaj jeszcze dosyć spory zasięg do wzrostów. No i teraz gaz ziemny, gaz ziemny, który dzisiaj otworzył się znowu luką. Warto wspomnieć, że w zeszłym tygodniu również otworzył się luką. Po zamknięciu luki fajnie cena wystartowała. No i teraz też na to liczę, tym razem luka jest w drugą stronę. No i ja już mam otwartego longa właśnie tutaj pod zamknięcie tej luki. Póki co mam troszkę niżej zabezpieczoną pozycję tutaj w tym miejscu na stop lossie, na wypadek gdybyśmy chcieli polecieć jednak niżej, ale w momencie kiedy domkniemy lukę, warto zabezpieczyć sobie pozycję na break even, no i poczekać, bo ja docelowo liczę, że nawet możemy dostać w tym tygodniu rajd tutaj powyżej trzy trzydzieści. Mam nadzieję, że to też się spełni, więc póki co czekam cierpliwie, no i obserwuję, co się będzie działo i jak będzie miało tutaj też wpływ na ropę, bo ropę też obserwuję, ale dzisiaj nie będzie o ropie. Dzisiaj skoczmy sobie zobaczyć jeszcze cukier. Cukier, który wygląda tutaj naprawdę jak z obrazka, leci cały czas w tym swoim kanale spadkowym. No i myślę, że tutaj w okolicy dwóch tysięcy powinien już delikatnie nam odbijać, ale pamiętajmy, że tutaj w okolicy tysiąc osiemset dolarów mamy tą zieloną strefę, która może faktycznie chcieć być zaliczona. Zaliczenie tej strefy jeszcze tutaj do okolic luty, marzec, myślę, że jak najbardziej jest to do zrobienia. I ja, tak jak mówiłem, będę próbował sobie rozegrać tutaj longa w okolicy między tysiąc dziewięćset pięćdziesiąt a dwa tysiące.
no ale z bardzo bliskim stop lossem na wypadek właśnie zejścia dużo niżej. Jak zejdzie do okolic dwóch, e, tysiąc osiemset, e, no to tutaj będę próbował się ładować trochę większym kapitałem, ale to będzie taka pozycja raczej na małej dźwigni, no i pod dłuższy termin. No i warto wspomnieć o kakao, które cały czas idzie, pnie się coraz wyżej, no i bardzo blisko mu już tutaj do zaliczenia nowego A T H. Myślę, że jak najbardziej jest to do zrobienia. Złamaliśmy ten trend spadkowy, który tutaj był praktycznie, e, od kwietnia tego roku. E, no i myślę, że ten szybki wzrost da tutaj fajny potencjał do wybicia trochę wyżej, nawet do trzynastu tysięcy. Myślę, że, e, kakao jest w stanie polecieć. Ja osobiście nie rozgrywam, odpuściłem już od dłuższego czasu rozgrywanie kakao, e, tym bardziej shortowanie w aktualnym tutaj dosyć mocnym trendzie wzrostowym. No myślę, że nie jest wskazane, e, a ja póki co, e, nie czuję tutaj, e, kakao, żeby rozgrywać ani na longa, ani na shorta. Chętnie poobserwuję, chociaż wiem, że na Discordzie niektórzy usilnie próbują grać i nawet fajnie im to wychodzi, bo przy tych mini korektach lubią też wbijać w longi, więc jak najbardziej propsuję z tego powodu, ale ja tego nie czuję, no i odpuszczam. No i lećmy sobie teraz do tych dwóch spółek, które ja, e, będę chciał rozgrywać. E, więc zacznijmy sobie najpierw od spółki numer jeden, czyli W C N. W C N jest to przedsiębiorstwo, które świadczy usługi związane z ża-, zarządzaniem odpadami w Kanadzie oraz w Stanach Zjednoczonych. No i oni pojawili się już w dziewięćdziesiątym siódmym roku, e, a jego, e, siedziba jest zlokalizowana w Teksasie. No i póki co, teraz mamy chwilowy zjazd. Aktualnie, e, jedna akcja kosztuje niecałe sto osiemdziesiąt dolarów, no ale warto zobaczyć, jak to wygląda w długim terminie. No i spójrzcie sobie tutaj chociażby od dwa tysiące dwunastego roku cały czas mamy wzrost. Lokalne korekty, no ale tutaj mamy cały czas wzrost. Ja też będę chciał nie tylko właśnie w spółki związane z wydobyciem, ale też właśnie z przetwarzaniem odpadów, bo myślę, że, e, z roku na rok, e, ta, e, tutaj dziedzina będzie się mocno rozwijała, no i odpadów jest coraz więcej, no i coraz droższe i takie właśnie spółki, które zajmują się odpadami, będą coraz mocniej zyskiwały, więc ja tutaj cierpliwie czekam, mam przygotowany kapitał, liczę na jakąś większą korektę, no i będę chciał wtedy się załadować właśnie w te spółki. Więc pierwszą z nich jest W C N, a drugą z nich jest R S G.
Tutaj mamy od razu też wykres dzienny, widzimy bardzo mocny wzrost. No i firma R S G, jest to Republic Service, zajmuje się odbiorem, zagospodarowaniem i recyklingiem odpanów, odpadów w czterdziestu dwóch amerykańskich stanach. Ona również została założona w dziewięćdziesiątym szóstym roku, a jej centrala mieści się w Phoenix w Stanach Zjednoczonych. E, więc tutaj dosyć też, e, widać, że mamy dosyć ciekawy, regularny wzrost z małymi korektami, dlatego ja jak najbardziej będę chciał ładować się w te spółki, ale pamiętajcie, długoterminowo, więc nawet jeżeli przyjdzie korekta, ja też jestem zabezpieczony na tą ewentualność, aby dokupić sobie właśnie na takich korektach, e, też dużo więcej. Pamiętajcie, to są tylko i wyłącznie spółki, e, i E T F-y, które ja biorę pod uwagę. Nie zachęcam Was jak najbardziej do kupowania. E, pytaliście mi się, w co będę chciał inwestować, więc w każdy wtorek Wam będę podawał. Mam tych spółek czternaście, więc co tydzień w dwie spółki Wam będę tutaj podawał. Jeszcze nie zakupiłem ani jednej akcji, czekam cierpliwie na odpowiedni moment, no bo większość tutaj tych spółek jednak szoruje tutaj po A T H, więc przydałoby się jakieś odreagowanie, a jak coś można kupić taniej niż drożej, no to zachęcam Was jak najbardziej, abyście z tego korzystali, no bo więcej wtedy macie w swoim portfelu. Ja dziękuję Wam za dzisiaj. Dziękuję wszystkim za lajki, suby i za komentarze. Jakoś udało mi się dotrwać do końca. Ja już uciekam się wykurować, no i obserwować, co się będzie działo dzisiaj na giełdach. Dzięki i do usłyszenia, do jutra. Hej!